Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Obecnie mamy miesiąc październik, zatem jest to miesiąc różańcowy poświęcony modlitwie na Różańcu Świętym. Z tej to przyczyny mamy dwa ważne wydarzenia. Po pierwsze, mamy rocznicę naszego żywego różańca. Zapraszam wszystkich chętnych do wspólnej modlitwy razem z nami. Jak ona wygląda? Po prostu wyznaczam Ci dziesiątkę różańca, którą musisz odmówić w ciągu dnia w określonych intencjach. Nie łączysz się z nikim przez internet, po prostu łączysz się z nami duchowo, kiedy Ci pasuje, odmawiasz określoną, przypisaną Ci na ten miesiąc dziesiątkę w określonych intencjach i masz zasługi, jakbyś odmówił całe trzy części Różańca Świętego. I to co najmniej. W naszej róży różańcowej jest około 40 osób. Zapraszam Cię serdecznie. A po drugie, z racji tego, żeby zachęcić Was do większej inicjatywy i do modlitwy na Różańcu Świętym, ogłaszam konkurs. Jeżeli jakaś niewiasta bądź jakiś mężczyzna wygrają ten konkurs, otrzymają ode mnie upominki, które będą takim świadectwem dla niego, że jest on prawdziwym wojownikiem Najświętszej Maryi Panny i to wojownikiem w sprawie najważniejszej, to jest w sprawie zbawienia ludzkich dusz. Mianowicie, niewiasty, jeżeli wygrają owy konkurs i uda im się jak najbardziej rozpromować w miesiącu październiku Różaniec Święty, po prostu jak najwięcej ludzi zachęcić do jego odmawiania, poprzez to różną formę, którą będę oczywiście mógł zweryfikować, czy to chociażby poprzez jakiś filmik, poprzez coś w stylu posta jakiegoś, czy po prostu coś, co zachęci ludzi i będzie dla nich przykładem wartości tej modlitwy. Owa niewiasta otrzyma ode mnie mantylkę. I to niezwykłą mantylkę. Mantylkę z Dubaju, więc arabska, więc wyjątkowa, unikalna, będzie mogła się czymś wyróżnić. Natomiast dla mężczyzn także przewidziana jest nagroda. Zatem zapraszam po pierwsze do wspólnej modlitwy, a po drugie zapraszam do wspólnego rozpromowania modlitwy Różańca Świętego, ponieważ powiem Wam tak. Mając różaniec w swoim własnym ręku, mam najsilniejszą broń na świecie. Jeżeli mi nie wierzycie, to po co chodzicie do kościoła? Czy chodzicie do kościoła z powodu waszego pobożnego zwyczaju, bo taka jest tradycja, czy chodzicie do tego kościoła, bo wierzycie w Pana Boga? Jeżeli wierzycie w moje słowa, to macie potwierdzenie waszej wiary. Natomiast jeżeli je negujecie, to nie wiem, czy tak naprawdę sami wierzycie. Zapraszam wszystkich do tej naszej wspólnej modlitwy. To jest najpotężniejsza i najsilniejsza broń w całym wszechświecie. Modlitwa Najświętszej Maryi Panny oparta o zasługi Chrystusa, która jest mocniejsza od wszystkich bomb atomowych na całym świecie.